Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na chwilę przed wyborami, zbombardowani bardzo niedobrymi informacjami. Wiemy o tych manipulacjach, które się dokonały. Wiemy o tym, że ze strony NASK, czyli tej firmy i tej instytucji, która powinna od dawien dawna alarmować i śledzić właśnie, co się dzieje w internecie. Okazuje się, że nie informowali, dopiero teraz informują. Jeszcze, żeby było śmieszniej, okazało się, jak to dziennikarze zaczęli badać te informacje, to okazało się, że tutaj jest dokładnie taki sam scenariusz jak w Rumunii, czyli w gruncie rzeczy ci, którzy właśnie są zainteresowani, sami dokonali tego, jakby to powiedzieć, przekroczenia uprawnień, złamania prawa tych akcji, a teraz oni sami, czyli rząd i powiązane z nim stowarzyszenia, oni wszystko to zrobili za olbrzymie pieniądze i udają frajerów, udają, że niby oni bronią naszej wolności, a tak naprawdę jest to po prostu przygotowanie do unieważnienia wyborów według scenariusza rumuńskiego, gdzie właśnie też powoływano się niby na wpływy rosyjskie i na akcje służb specjalnych rosyjskich. Tymczasem właśnie w akcję zaangażowani byli sami ci, którzy o tym donieśli. O czym to świadczy? No o czym to świadczy? Świadczy przede wszystkim o tym, że bezwzględnie wiedzą, że Trzaskowski przegrywa i jedynym rozwiązaniem, które sobie zostawiają, to jest ewentualne unieważnienie wyborów, po to chociażby, żeby ogłosił się Hołownia pełniącym obowiązki prezydenta i żeby po prostu wprowadził w życie wszystkie te umowy międzynarodowe, podpisał wszystkie układy międzynarodowe, w tym z Unią Europejską o na przykład federalizacji, czyli zniewoleniu Polski, o inkorporacji Polski do tej Unii Europejskiej, która będzie już tylko federalną, nie będzie żadnym zbiorem państw suwerennych i państw, które są państwami narodowymi, tylko będą sterowane przez Brukselę, czyli przez Berlin i Moskwę razem wzięte. Wiemy też o tym, że nastąpiła interwencja ze strony ambasadora amerykańskiego, który ujawnił wiele innych takich właśnie przygotowań ze strony państw obcych w stosunku do Polski. To też jest bardzo ciekawe. Szkoda, że na razie tak niewiele wiemy, poza tym, że Trump nakazał swojemu ambasadorowi po prostu ujawnienie, jakiej wielkości są te ingerencję sił obcych w proces wyborczy w Polsce. No, my sami na swoim podwórku natomiast możemy zaobserwować, że Państwowa Komisja Wyborcza w tym najbardziej upolitycznionym składzie, jaki był do tej pory od czasów Okrągłego Stołu, gdzie sędziowie i <clears throat> członkowie Państwowej Komisji Wyborczej bez żenady mówią o tym, że nie będą przestrzegać Konstytucji Polski, że nie będą przestrzegać wyroków Sądu Najwyższego. Ta Państwowa Komisja Wyborcza przygotowała kilka takich sposobów fałszowania wyborów, za które po prostu powinni ci ludzie pójść do więzienia. Pierwszym takim sposobem fałszowania wyborów będzie głosowanie poprzez mObywatela, gdzie lub też podróbki mObywatela, bo to mogą być te aplikacje, które w tej chwili można kupić za 40 zł. Młodzież to kupuje i nagminnie tego używa do kupowania alkoholu czy papierosów i one są łudząco podobne do tej aplikacji rządowej. Państwowa Komisja Wyborcza postanowiła zakpić sobie ze wszystkich wyborców i z prawa polskiego i dopuszcza taką możliwość, by na tym samym urządzeniu, które wymaga autoryzacji, wymaga potwierdzenia, żeby to potwierdzenie nastąpiło na tym samym urządzeniu poprzez sfotografowanie czy zeskanowanie takiego QR kodu, który jest udostępniany w obwodowych komisjach wyborczych. A więc cały proces jakby udowodnienia, że ten proces utożsamiania wyborcy, przedstawiania jego prawdziwej tożsamości, zamiast być przeprowadzony zgodnie z logiką i zgodnie ze sztuką walki właśnie z cyberprzestępczością, zamiast być potwierdzany na dwóch różnych urządzeniach, to przecież może być na przykład urządzenie jednego z członków obwodowej komisji wyborczej, przecież na jego komórkę może przyjść jakieś potwierdzenie, jakiś kod, jakiś do wpisania z kolei na tej drugiej komórce i te dwie wtedy komórki, jeśli się to wszystko zgodzi, no to wtedy możemy mieć zaufanie, że rzeczywiście jest to mObywatel, który jest wytworzony przez państwo polskie, a nie jakaś podróbka, którą się będą posługiwali Niemcy, Francuzi, czy agentura niemiecka, czy francuska, czy chińska, czy jakakolwiek inna, także moskiewska, a może nawet ukraińska. To po prostu ta kartka, już jeden z użytkowników mediów społecznościowych udowodnił, że 7 minut mu zajęło napisanie takiej aplikacji, że on sfotografuje zarówno ten kod, może kubek sfotografować, może skarpetkę sfotografować, długopis, może cokolwiek sfotografuje, to i tak przychodzi mu potwierdzenie, że on to jest on, że następuje potwierdzenie tego urządzenia. Więc no po prostu jest to absolutny skandal. Państwo mogą się z tym filmikiem też zapoznać na naszej stronie stowarzyszenie rkw.org.
Dochodzą do nas sygnały o nieprawidłowościach w szkoleniach dokonywanych przez komisarzy wyborczych i to są informacje z całej Polski, mianowicie na tych szkoleniach dla członków obwodowej komisji wyborczej kłamie się im, że przewodniczący może wraz z tym komputerowcem przysłanym przez gminę, też nie wiadomo, czy on przez gminę jest przysłany, czy przez jakieś służby specjalne, bo też nie ma na to żadnego dowodu, nie, czy on jest pracownikiem gminy, czy nie jest, a może tylko na chwilę stał się pracownikiem gminy. W każdym razie mówi się na tych szkoleniach, że pan przewodniczący może wprowadzać zmiany w protokole wyborczym, uzgadniając je jedynie z tym komputerowcem. Czyli może być taka sytuacja, że państwo, jeśli tego nie przypilnujecie i pan przewodniczący pójdzie do komputerowca i będzie wprowadzał te dane, to po prostu to, co wy żeście przeliczyli, obliczyli, to oni sobie mogą we dwóch to zmienić i to uspokajani jesteśmy w tych obwodowych komisjach wyborczych, że to jest wszystko w porządku, zgodne z prawem. Tymczasem to absolutnie jest łamanie kodeksu wyborczego. Przewodniczący nie ma prawa wprowadzać żadnych poprawek, żadnych zmian poza jakby przytomnością, poza zgodą obwodowej komisji wyborczej. Ten protokół może być tylko i wyłącznie sporządzony przez wszystkich członków obwodowej komisji wyborczej i żadna zmiana w tym protokole nie może być wprowadzona na skutek tego, że pan przewodniczący z panem komputerowcem coś tam sobie ustalą. Też na tych szkoleniach nieprawidłowością nagminnie w tej chwili nam meldowaną z całego kraju jest to, mianowicie, że ci szkolący w imieniu Państwowej Komisji Wyborczej i komisarzy wyborczych opowiadają takie banialuki, że mogą być nawet dwa krzyżyki postawione na tej karcie do głosowania i że jeśli będą dwa krzyżyki, to liczy się ten krzyżyk, który jest wyżej postawiony. Tak, owszem, może być w wyborach parlamentarnych lub w wyborach samorządowych, o ile ten krzyżyk oczywiście oddany jest na tę samą listę wyborczą, tego samego komitetu wyborczego. Tymczasem w wyborach na prezydenta absolutnie tak nie może być i każdy dodatkowy krzyżyk po prostu spowoduje unieważnienie w ogóle tego głosu. Obawiamy się jako Ruch Kontroli Wyborów, że podobnie jak w 2014 roku nagminnym sposobem fałszowania wyniku wyborów będzie dostawianie właśnie takiego krzyżyka i wzywamy jako Ruch Kontroli Wyborów, by po prostu po oddaniu głosu świeczką czy jakimś innym tłuszczem zatłuścić wszystkie pozostałe kratki, tak żeby nie można było dostawić krzyżyka w innej kratce, że w ten sposób ochronimy ten nasz głos. I oczywiście nie jest to żadne zniszczenie głosu, nie jest to żadne zniszczenie karty do głosowania. Tutaj Państwowa Komisja Wyborcza wyraźnie wskazuje, zgodnie z kodeksem wyborczym, że o unieważnieniu głosu nie może decydować zabrudzenie kartki, żadne dopiski na tej kartce. Jedyne to, co może unieważnić głos, proszę Państwa, to jest postawienie właśnie krzyżyka w innej dodatkowej kratce. To unieważnienie głosu może spowodować, że nie ma pieczęci wyborczej prawidłowej przystawionej albo jej w ogóle nie ma. Może też o unieważnieniu głosu decydować to, że ta karta wyborcza będzie nieważna, jeśli zostanie przedarta, rozparcelowana na kawałki. Natomiast żadne zabrudzenia, żadne dopiski, i o tym mówi przecież wyraźnie i wytyczne Państwowej Komisji Wyborczej. Te wytyczne my zresztą razem z takim filmikiem dziennikarza z Lublina, który zadzwonił do Państwowej Komisji Wyborczej właśnie w dniu dzisiejszym i dopytał, czy takie zabrudzenia, czy takie zatłuszczenia decydują o nieważności, i urzędnik Państwowej Komisji Wyborczej wyraźnie właśnie powtórzył to, że takie zabrudzenia, czy dopiski, czy jakieś tam rysunki, czy w ogóle różnego rodzaju rzeczy absolutnie nie decydują o nieważności głosu, o ile nie wejdą właśnie w obręb drugiej kratki i nie będzie tam przecięcia się co najmniej dwóch linii. Także proszę się tutaj <clears throat> trzymać tej wykładni i proszę, niech to będzie naszą akcją ogólnopolską, że po oddaniu właśnie tego głosu przeciągamy stearyną po wszystkich pozostałych kratkach i po swojej kratce, tak żeby właśnie ci fałszerze w wyniku wyborów nie mogli, widząc, że głos jest nieoddany na Trzaskowskiego, żeby ze swojej złości nie dostawiali właśnie krzyżyków w innej kratce, żeby w ogóle unieważnić nasz głos. Nieważne, na kogo go oddamy, bo są oczywiście wiadomo, że przecież w tym obozie patriotycznym są zwolennicy różnych kandydatur i chodzi o to, żeby każda z tych kandydatur po prostu mogła się później wykazać takim czy innym poparciem, no bo to będzie też ważyło na przyszły rozwój zarówno tych partii, ugrupowań czy danych osób w polityce biorących udział. Także to są bardzo takie ważne, istotne informacje, które mamy do przekazania. Jeśli chodzi o filmiki szkoleniowe, to też są na stronie stowarzyszenie rkw.org. Jest tam tak zwana lista kontrolna. Jest także takie narzędzie do sprawdzania, czy przypadkiem ktoś dzisiaj już nie głosował na zaświadczenie. To też jest taka strona przez nas udostępniona. Ta strona to jest test NR, tak jak test, jak coś testujemy. NR tak jak numer, czyli N jak Natalia, R jak Robert, .org. I tam Państwo teraz to sobie możecie oczywiście testować, natomiast w dniu wyborów to wszystko zostanie wyczyszczone i będzie umożliwienie wpisania numeru zaświadczenia, które się otrzymało do rąk, żeby sprawdzić, i to zaświadczenie po prostu będziemy mogli sprawdzić, czy przypadkiem z tym numerem zaświadczenia ktoś tego dnia już nie głosował. Oczywiście Wtedy otrzymacie Państwo na przykład komunikat w czerwonym kolorze, że już na taki numer zaświadczenia ktoś zagłosował, a jeśli na taki numer zaświadczenia, a jest to indywidualny, wyjątkowy numer, który jest nadawany każdemu zaświadczeniu i nie jest to żadna dana osobowa, w związku z tym śmiało można wypełniać to nasze oprogramowanie takimi danymi, sobie testować, wiedząc, że w niedzielę to wszystko będzie wyczyszczone i będzie można to po prostu już na pewno wykorzystać, żeby wyśledzić, czy przypadkiem ktoś się nie posługuje jeszcze raz tym samym zaświadczeniem, które sobie skopiował. Tak samo jest możliwość taka, czy nawet konieczność, że jeśli ktoś przyjdzie z takim zaświadczeniem, obowiązkowo dzwonić do gminy, dowiedzieć się, czy to zaświadczenie już nie zostało raz użyte, czy już ktoś nie dzwonił w tej sprawie, dowiedzieć się, czy ta osoba została wykreślona rzeczywiście z listy wyborców i czy rzeczywiście została wyposażona w zaświadczenie. To zaświadczenie, pamiętajmy, w momencie, kiedy taka osoba przychodzi głosować, zabieramy i do dokumentacji Obwodowej Komisji Wyborczej należy temu głosującemu takie zaświadczenie odebrać, no chociażby po to, żeby nie miał możliwości pójścia do kolejnej Obwodowej Komisji Wyborczej, żeby głosować, a pamiętajmy, że w 2023 roku było ponad 600 tysięcy głosów oddanych na te zaświadczenia, które nie są niestety drukami ścisłego zarachowania, a jak prosto je można jakby podrobić, no to u Państwa, u pana Piotra Szlachtowicza przecież pokazywałem, jak to po prostu jest łatwe w podrobieniu, jak można sobie na Allegro kupić za parę złotych takie naklejki i można sobie po prostu rozmnażać dowolnie, rozmnażać te zaświadczenia, właśnie dlatego, że nie są to druki ścisłego zarachowania. Państwowa Komisja Wyborcza prawdopodobnie jeszcze nie jedno szykuje, no ale najważniejsze, te pierwsze wybory, ta pierwsza tura będzie za chwilę za nami i wtedy zobaczymy po prostu, jakie sztuczki, jakieś wytrychy prawne były wykorzystywane, by po prostu te wybory zostały oszukane. No i na drugą turę oczywiście jeszcze bardziej przygotowani przyjdziemy, jeszcze bardziej by właśnie zawalczyć o Polskę, żeby nie dostała się w łapy takich ludzi jak Tusk, takich ludzi jak Trzaskowski. Dziękuję Państwu serdecznie. Jeszcze raz adres strony powtórzę: stowarzyszenie rkw.org. Dziękuję uprzejmie.